Prawdę mówiąc, nie spodziewałem się, że już otrzymamy oficjalne zdjęcia zestawów z serii LEGO Harry Potter na drugą połowę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo zbliżamy się do trzydziestu tysięcy subskrypcji, a nadal ponad pięćdziesiąt procent z Was ogląda moje filmy, a nie subskrybuje mojego kanału. Dlatego zasubskrybuj, drogi widzu, bo to Cię nic nie kosztuje, a mnie motywuje do dalszej pracy. Koniecznie oglądajcie ten materiał do samego końca. Wczoraj pojawiły się oficjalne zdjęcia siedmiu zestawów z serii LEGO Harry Potter, które swoją premierę będą miały pierwszego czerwca bieżącego roku. Zacznijmy od najmniejszego zestawu, który przedstawia testrale, czyli te zwierzęta i karetę z Hogwartu. Jest to mały, ale naprawdę sympatyczny zestaw. Rzekłbym nawet, że must have, no bo w końcu takie odlewy zwierząt nie trafiają się codziennie w takich małych zestawach. Kareta wygląda naprawdę zacnie, a te srebrne koła robią klimat. I oczywiście są też dwie figurki, Harry oraz Luna, a w ramach takiego uzupełnienia jest też drzewko, aby zbudować taki klimat lasu, choć za tę rolę przede wszystkim odpowiada szata graficzna opakowania. Zestaw ten składa się z stu dwudziestu jeden elementów i kosztuje dziewięćdziesiąt złotych katalogowo. Dalej mamy dziedziniec Hogwartu na ratunek Syriuszowi, czyli jest to kolejny moduł Hogwartu. Powiem wam szczerze, że naprawdę jestem ciekawy, jak te wszystkie moduły będą prezentowały się razem po połączeniu. Fajna konstrukcja, tylko moim zdaniem za mało dzieje się w środku, ale duży plus za hardodzioba, bo jest to kolejny świetny odlew. W tym zestawie otrzymujemy też, z tego co widzę, złote żaby. No i oczywiście w tym zestawie znajdziemy aż trzy minifigurki: Harry'ego, Hermionę oraz Syriusza. Zestaw ten składa się z trzystu czterdziestu pięciu elementów i kosztuje dwieście czterdzieści złotych katalogowo, więc moim zdaniem jest to lekka przesada, nawet jak na licencję. Następny zestaw przedstawia komnatę Dumbledora w Hogwarcie i ten zestaw robi wrażenie. Bardzo podoba mi się ułożenie tych ścian, a najbardziej to chyba peleryna Harry'ego. Ten zestaw jest także zestawem modułowym, możemy sobie nawet te kondygnacje poodpinać. Wnętrze jest nie najgorsze, a z pewnością jest bogatsze od wnętrza poprzedniego zestawu, choć te wyższe kondygnacje mogłyby być odrobinę bardziej urozmaicone. W tym zestawie znajdziemy już aż sześć minifigurek, w tym między innymi Dumbledora, Filcha oraz Severusa Snape'a. Zestaw ten składa się z sześciuset pięćdziesięciu czterech elementów i kosztuje trzysta osiemdziesiąt złotych katalogowo. Kolejny set jest bardzo ciekawą pozycją, czyli Smok Rogogon węgierski. To jest oczywiście taki zestaw do postawienia bardziej na półce, bo z pewnością można go ładnie wyeksponować. W ogóle super tą scenę zrobili, bo wygląda to dynamicznie. Warto dodać, że za pomocą korbki, która oczywiście znajduje się w zestawie, możemy poruszać skrzydłami tego smoka. I też bardzo fajnie, że otrzymujemy tutaj skrzydła materiałowe, a nie jakąś śliską plandekę. I też warto zwrócić uwagę na płomień, który jest częściowo fioletowy, a częściowo pomarańczowy. Oprócz smoka w zestawie znajdziemy również Harry'ego oraz złote jajo. Zestaw ten składa się z sześciuset siedemdziesięciu jeden elementów i kosztuje dwieście czterdzieści złotych katalogowo, więc tutaj cenowo jest już naprawdę dobrze. Przechodzimy już do coraz większych zestawów. Przed nami wrzeszcząca chata i wierzba bijąca. Ten zestaw bardzo mi się podoba. W ogóle te pudełka, ta ich szata graficzna, no naprawdę robi to bardzo dobre wrażenie, a przynajmniej na mnie. Bo gdy zobaczyłem pierwszy raz zdjęcia tego zestawu, to poczułem nagle taki klimat grudnia. W zestawie jest budynek, no na zewnątrz faktycznie nie zachęca, ale w środku jest ok.
Generalnie w tym secie jest też księżyc i prawdę mówiąc to gdybym nie przeczytał opisu tego zestawu, to raczej bym nie wpadł na to, że to może być księżyc, ale ten księżyc przede wszystkim warunkuje przemianę profesora Lupina w wilkołaka, a wierzba bijąca wyszła przyzwoicie. W zestawie znajdziemy sześć minifigurek, w tym między innymi Rona oraz Syriusza Blacka. Zestaw ten składa się z siedmiuset siedemdziesięciu siedmiu elementów i kosztuje czterysta trzydzieści złotych katalogowo. Kolejny zestaw przedstawia Ministerstwo Magii. Bryła jest dość nietypowa, ale przynajmniej jest oryginalnie. Bardzo podoba mi się ten zestaw pod względem kolorystycznym, tu ogólnie bardzo dużo się dzieje. Ten zestaw wręcz tętni życiem. Jest to oczywiście kolejny set modułowy, dzięki czemu możemy sobie odpinać kondygnację tej konstrukcji. A w środku jest na bogato. W niektórych segmentach to moim zdaniem dzieje się nawet aż za dużo, ale duży plus, że te pokoje są po prostu nawet kolorystycznie zróżnicowane i w tym zestawie znajdziemy już aż dziewięć minifigurek, w tym między innymi Dolores Umbridge oraz Artura Weasleya. Zestaw ten składa się z dziewięciuset dziewięćdziesięciu elementów i kosztuje czterysta osiemdziesiąt złotych katalogowo. I ostatni, a zarazem największy zestaw na dziś przedstawia ulicę Grimmauld Place dwanaście. To jest niesamowity zestaw, ponieważ ten środkowy, ciemnoszary budynek, czyli siedziba zakonu Feniksa, chowa się do środka. I ten zestaw, jakby nie patrzeć, to mógłby nadać się do jakiegoś miasta Lego, jako taka kamienica. Wnętrze jest fantastycznie wyposażone, choć może dorzuciłbym coś jeszcze do lewego skrzydła tego budynku. W tym zestawie znajdziemy aż dziewięć minifigurek, w tym Freda Weasleya, George'a Weasleya oraz Stworka. Zestaw ten składa się z tysiąca osiemdziesięciu trzech elementów i kosztuje sześćset trzydzieści złotych katalogowo. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co sądzicie o tych zestawach, a dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w komentarzu wybiorą przynajmniej jeden zestaw z dzisiejszego odcinka, który po prostu podoba Wam się najbardziej. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!